Cześć, cześć, pokażę Wam dziś zakupy dziwnych rzeczy. Um, kupiłam sobie taką masę szpachlową i taką szpachelkę, bo po pierwsze dziewczyny miały dziury w ścianie w pokoju po intensywnych zabawach, bardzo intensywnych. I po drugie mm, tutaj w salonie usuwałam te gwoździe, te takie śruby po obrazach, żeby na gładką ścianę przyklejać tapetę, więc te dziury później musiałam zaszpachlować. Mam grunt właśnie z myślą o przygotowaniu ściany pod tapetę. Poziomicę, żeby równo było. I to narzędzie, tego mi brakowało, to jest jakaś tam, nie wiem co, ale to służy do tego, żeby wyrzucić bąbelki. Na filmiku to widziałam, żeby wyrzucić te bąbelki i później równo uciąć. Dalej, o! Mam takie śmieszne narzędzie. To jest po to, żeby odrysować wzór jakiegoś czegoś niestandardowego.
Tam bolą mi ząbki.
Ja akurat potrzebuję tego na balkon.
Tam bolą mi ząbki.
To już nie jest tego, dobra? Na balkonie.
To chce się skajka.
Mhm. Na balkonie mam takie do docięcia. Jak jest filmik o metamorfozie balkonu, to tam są takie plastikowe panele.
Ja chcę zrobić balona. Chcę balony.
Yy, ba no tak, balony też kupiłam. Yy, tam są takie plast...
Ja chcę balony.
No to wybierz sobie jednego.
Ja nie wiem. Zielony.
Tam są takie plastikowe panele, które trzeba dociąć i ja je tak bardziej obgryzłam niż ucięłam. I właśnie przyda mi się to narzędzie i jeszcze muszę mieć takie narzędzie do cięcia, ale to wszystko w swoim czasie.
Zielony. Zielony.
Zielony? Dobra. Żelki dinozaury kupiłam.
Zielony.
Mm, te cukierki kupiłam, bo nigdy ich nie jadłam i w sumie jestem ciekawa, jak smakują. Mm, <laughs> Liberty z Psiego Patrolu, bo Gloria chciała Sky, to Laurze wzięłyśmy Liberty.
Otworzy?
O, i to są słodycze z Deals. Ciasteczka, które według mnie są bardzo smaczne.
Jak chcę tworzelki?
One są pakowane każde oddzielne.
Ja chcę żelki, żelki.
Od... No to Glorcia, poczęstuję cię zaraz. Każde oddzielne, każde oddzielnie jest pakowane.
Żelki.
Wąsy są mi niezbędne do jednej rzeczy.
Żelki!
Pokażę cię.
Żelki.
Jakiego chcesz dinozaura?
Ehm, kościelem.
Jakiego?
Kościelem. Kościelem.
Z kościelem?
Tak.
A który to jest?
Ten kościel. Kościel.
Ze szkieletem? To są, no nie wiem, to jest taki jak ty wybrałeś? Nugaty to też są z, z Action, bardzo słodkie, ale mi smakują. I kupiłam jeszcze dwie rzeczy pod prysznic. Jeden to jest żel pod prysznic, Gloria wybrała z Psim Patrolem. Zaraz powąchamy go. O, no spoko, ładnie pachnie. A drugi to jest, to jest pianka. Moja ostatnia pianka, którą wyjęłam, przetrwała dwa dni, bo Gloria potrzebuje dużo pianki, jak się myje. Jak się tego szybko nie upilnuje, to już nie ma pianki i kupiłam taką. Ciekawa, to jest z Action. Ciekawa jestem właśnie zapachu. Wow, jak fajnie. Mm, ładnie pachnie. To są jakieś owoce tropikalne. Auć, ktoś mi stoi na palcu. Au. To są owoce tropikalne i rzeczywiście... I rzeczywiście są. Ładnie. No i chyba wszys- wszystkie dziwne zakupy. Mam jeszcze dziwne zakupy yy, typowo pod tapetowanie, ale są gdzieś upchane w paczce, to Wam pokażę w innym filmiku.
No zrób mi balona.
Balon już chwilę dmucham.
Tego duży.
Tylko duży. Mhm.
Coś.
O, jaki wielki Glorcia. Jak on puchnie. Dość, dość żelek, proszę pani. Proszę.
Daj.
No, jest taki dość mocno napchany. Dobra, a ja o, pokażę Wam, jak wyglądają te ciasteczka, a przy okazji się poczęstuję. O, mhm, spadły, tak. Wow. Tak wyglądają. Mm, w środku tak, to jest czekolada, zawinięty taki biszkopcik i w środku jest taki krem mm, śmietankowy. Mhm. Mleczne nadzienie. I jeszcze mają jakiś taki posmak, ale nie wiem jaki. Ale dobre to jest, mi smakuje.
Cześć, cześć! Dzisiaj jedziemy z dziewczynami do mojej mamy na wieś i ma być piękna pogoda. Może tym razem mi się uda pójść do lasu. Bo ostatnio nie była piękna pogoda. No w każdym razie robię sobie, testuję, mam takie białko na testy. Dostałam. Yy, I chcę sobie zrobić z niego um, kawę mrożoną. <laughs> W sensie chcę je dorzucić do kawy mrożonej i zobaczymy, co wyjdzie. Mam nadzieję, że taki dobry koktajl wyjdzie. Ale testowałam już część z, z tego z mlekiem i było bardzo smaczne. Więc mam nadzieję, że kawa też wyjdzie taka, wiecie, trochę w zimowych klimatach. Mrożona kawa w zimowych klimatach, no nie wiem, <laughs> coś wyjdzie. I już prawie wszystko sobie zaniosłam do samochodu. Jeszcze spakowałam już dziewczyny, to już mam w aucie od wczoraj. Jeszcze sobie dzisiaj e, muszę podskoczyć do sklepu, bo muszę kupić prezent jeden. E, jeden prezent. I coś dziewczynom na drogę chyba kupię. E, no. I będzie jazda. Mam nadzieję, że się fajnie pojedzie i nie będzie jakichś korków. Jest jeszcze rano. Może nie będzie. Dobra, tu mam podwójne espresso, ale chyba go nie widać. Glorcia, nie, już nie bawimy się czesterkiem, bo już zmykamy, wiesz? Dobra, damy lód, bo już idziemy, skarbie, wiesz? Mm, mleko.
Dwa kolory.
I to białko, tylko że już nie będę dawać cukru, bo to białko jest słodkie.
Swoje różowe i czerwony. To jest pastel, to jest róż, to jest czerwony.
Mm.
Oh yeah, yeah.
Dobra, jest białko, jeszcze trochę mleka i powstrząsam i zobaczymy. Dobra. I zobaczymy.
Raindrop on the blacktop, heart stop, feeling like a robot. Swipe left, scroll down, same chick, but you're living in a new town. Am I the issue? I'm the original. Cute face, but you got no taste. Wouldn't trade it for its weight in gold. One of these days, someone's gonna love me right. One of these days, maybe I can get it right. One of these days, someone's gonna love me right. One of these days.
Someone's gonna love me, love me right. Love me right. I die before I try to reason with the devil. Won't play a losing game. I ain't about to settle. Am I the issue? I'm the original. Grab me a tissue. The world's gone shallow, but I've, I've been away.
Patrzcie, co mamy. Kupiłam dla nas, y, o Jezu, jakie wielkie, w Action kupiłam dla mnie i dla dziewczyn haft diamentowy. Wow, a widziałaś te? Wow, one są do ryby chyba. Do tych, patrz.
Albo do tego.
Czy nie? Czekaj, nie, musimy to... Właśnie to otworzyłyśmy. W ogóle podlinkuję wam. O, tu są nasze narzędzia.
Ale tylko jeden długopis.
Co to jest? siedem sześć. Co to jest siedem sześć? Um. A, czekaj, chyba instrukcja. O, tu jest instrukcja. Czy nie? Tak, o, dobra. Czy nie? Tak. Który kolorek? Oj, oj, oj. Taki żółw w ogóle to jest. W Action to było. I moja, moje, oła, moje e, bratanice, dobra.
Mama, zaczynamy od tego.
Okay. Cześć, moje bratanice mają kanał fajny na YouTubie i ja to zrobię tak, jak one mówią.
Sześć.
Czyli one tak wycinają e, te torebki, bo one są takie zgrzane, żeby to się nie pogubiło, to robią tak.
Mama, biały to sześć.
Dobra, dobra, że, że wycinają te numerki i te koraliki przekładają do takich e, małych strunowych woreczków. Ja też tak zrobię i dzięki temu, o, właśnie mi się wszystko wysypało, ale ja robię, Laura. <laughs> No, musimy, Laura, najpierw to poprzekładać. W sensie te koraliki do tych woreczków i wyciąć nazwy tych kolorków. Bo to jest po prostu zgrzane i jak to otworzycie, to to już nie jest, to, to już nie jest zamykalne. Ja, Laura, patrz, tu są takie... Czekajcie, pokażę wam. Tu są takie matowe, patrz. A te są takie właśnie, no właśnie to ci chciałam pokazać.
Patrz, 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 patrz. Dwa takie.
Kurde, ciekawe jak to...
I tu też.
I srebrne? Aż się boję, jak to będzie wyglądać. To będzie się świecić jak szalone chyba. Ciekawe, co nam wyjdzie.
Trzy, jeden, dwa, trzy.
Ale tych kolorów jest.
To zacznijmy od najgrubszego.
Czekaj, bo chciałam nagrać kolory.
Ale zaczynamy od tego.
Dobra. Mamy już co robić jesienią.